Wjeżdża klasyka wśród klasycznej marki Jelcz M sto dwadzieścia i przez cztery, linia siedemnaście, kierunek Przemysłowa, Urząd Celny. sześćset siedemdziesiąt cztery, sześćset siedemdziesiąt osiem.
A, ale zatęskniłem za tym wejściem.
No.
Ojej. Klasyka. O.
Jedę tu usiąść. Albo tam, tu, tu, tu.
O.
I w końcu Jelczyk.
Po tylu latach.
No.
No. W Rzeszowie jeszcze za dodatkowo.
Tak.
Oj. Jelczyk.
sześćset siedemdziesiąt osiem. Linia siedemnaście, kierunek Przemysłowa, Urząd Celny.
No. Pamiętasz?
Tak.
Tam.
Tak.
Tam. Jaka to była ulica? Już to zapomniałem.
To jest Wita Stwosza.
Ale tam, te bloki, no nie?
Sportowa.
Na Sportowej, no.
No. Jest ze mną Hishaku Vlogs P L.
Witajcie serdecznie. Tam nagrywaliśmy windy.
Sporo windy.
No.